Iwetę Żółtowska-Darska. Messi. Mały chłopiec, który stał się wielkim piłkarzem. Nie tylko dla pana. Dla Mila i wszystkich dzieci. Miejcie swoją pasję. Podążajcie za nią. Uwierzcie w siebie i nigdy się nie poddawajcie. Jak uczy nas historia Leo, nie ma rzeczy niemożliwych. Wstęp. Argentyna to piękny i wielki kraj w Ameryce Południowej. Są tu góry i lodowce, morze i plaże, tropikalne lasy i szerokie równiny. Rosną ogromne kaktusy i pasą się lamy, z których sierści powstaje miękka wełna. Tutaj urodził się papież Franciszek i najsłynniejszy piłkarz świata, Diego Maradona. Jednak nie Argentynę chcę opisywać. Chcę opowiedzieć wam historię, która tutaj się rozpoczęła. Będzie to historia chłopca, który urodził się w argentyńskim mieście Rosario i który jako zaledwie trzynastolatek wyruszył stąd w świat. Będzie tu mowa o piłce nożnej, którą pokochał, o jego olbrzymim talencie i niespotykanej skromności, o ponadludzkim wysiłku, jaki włożył w to, by móc grać. Wreszcie o niewyobrażalnym sukcesie chłopca, ale też o łzach, które wypłakał on sam, a wraz z nim jego rodzice. Choć ta opowieść zabrzmi czasem jak bajka, zaręczam wam, że jest prawdziwa. To wszystko zdarzyło się naprawdę. Będzie to opowieść o chłopcu, który nazywa się Lionel Messi.